A, widzę. Ale czad. Ej, dobra, bo jest czwarta i wczoraj o tej godzinie powinien czekać na nas gość z tuk-tukiem. Prawie wczoraj go nie było i czekaliśmy na niego godzinę. I potem poszliśmy spać. Okazało się, że był, że był tutaj o trzeciej pięćdziesiąt, tak przynajmniej twierdzi właściciel, ale poszedł zajarać jointa do miasta i zapomniał to wrócić. Czekaliśmy na niego godzinę. Potem, kiedy obudziliśmy się o trzeciej czterdzieści, no idź, idź. <laughs> Ja to sobie nagrywam vloga. I teraz zobaczymy, czy jest. Jest jakiś samochód, a tuk-tuka nie widzę, Maciek.
Chyba też nie. Przekonajmy się, co to za samochód.
Jest mi zimno. Przewiało mnie i boję się o korzonki po podróży tuk-tukiem przez dwie i pół godziny.
Jedziemy z kierowcą, który ma między czternaście a szesnaście lat i trochę mu nie ufamy, że nam pokaże słonie. Jesteśmy wkurwieni, bo zawracamy teraz tym jeepem, bo przyjechaliśmy nie na te safari, przyjechaliśmy do Yala, w którym już byliśmy. I <laughs>
Ja zrobiłam awanturę i jestem gotowa robić awanturę przez cały czas. Bardzo krzyczałam.
podróż tutaj zajęła nam od czwartej do szóstej, czyli dwie godziny jechaliśmy tuk-tukiem po to, żeby się wkurwić, no.
<laughs> Dokładnie tak.
<laughs> Było za dobrze, bo było naprawdę miło. <laughs>
Teraz przyjechaliśmy do naszego tuk-tuka, który nas zawiózł nie tam, gdzie trzeba. I przewodnik powiedział, że spoko, spoko, że Udawalawe jest tylko za godzinę, jest dużo słoni, dużo słoni, zobaczcie, dużo słoni.
No jest coś takiego, że słonie hordami chodzą rano, no może jeszcze je zobaczymy, a nie wiadomo, czy wracać do hotelu, czy tam jechać. Takie to rozterki.
Nie jedziemy dalej. <laughs> On chce, żebyśmy byli dłużej na wycieczce.
No jest pięknie tutaj, ale było trochę mało słoni.
No ja myślę, że jesteśmy po prostu tutaj za późno. A ty jak myślisz? Czy nie myślisz?
No myślę, że jesteśmy tutaj za późno, sprawia mi ból.
Hmm.
Bo czuję się w jakimś sensie odpowiedzialny za to, że jesteśmy tu za późno.
Dlaczego?
No nie wiem, może trzeba było wrócić do hotelu i potem jak trafiliśmy do nie tego parku, zrobić im awanturę i... No ale w sumie... No nie. Tak miało być.
Tak miało być. Moją pierwszą intuicją było to, żeby wrócić do tego hotelu, ale Wyczerpałam cały swój potencjał awantury na, na moment, w którym się okazało, że pojechaliśmy zupełnie nie do tego parku, do którego mieliśmy pojechać. Mało tego, do parku, w którym już byliśmy. I obudziliśmy się o trzeciej rano, żeby tam dojechać.
Nie widzieliśmy leoparda, jakbyśmy go nie widzieli, może, może by nas skusili. Ale widzieliśmy leoparda.
Byliśmy sześć godzin na wycieczce w tamtym parku. I nie chcieliśmy już tam wracać, bo...
O, tam jest papuga chyba.
Nie, to jest ten taki Bumblebee, który nie wiem, jak się nazywa po polsku.
No, to jest ten.
Te małe wyglądają jak Benjamin Button.
Też cię boli głowa?
Boli mnie głowa na maksa.
Mi się kręci w głowie.
Boli mnie głowa i nie wiem, w ogóle jestem i czuję się zmęczona.
Nie było hord słoni, były słoniowe, sło, rodziny słoni. Kil, kilka rodzin słoni i kilka słoni tak blisko przy drodze i to było fajne. Ja się...
Ale teraz, teraz musimy wrócić do hotelu i to jest przerażające.
Co? <laughs> No tak, się wykłócać z tymi ludźmi. Nie wiadomo o co.
O co?
Nie wiadomo o co.
Nie wiadomo o co. Właśnie najgorsze to, że nie wiadomo o co, bo oni powiedzą, że byliśmy w tym parku, w którym mieliśmy być i wszystko gra tak naprawdę.
A przy tym kierownik hotelu jest twardym zawo- zawodnikiem.
Negocjatorem.
Negocjacyjnie jest nie do wyjebania, negocjuje owinięty ręcznikiem.
<laughs>
Więc <laughs> trochę się garbimy na myśl o negocjacjach z nim, ale
Ja już nie mam siły negocjować.
ja będę negocjował.
Dobra.
Safari się skończyło.
Znowu to burzy. On tak... Wydaje taki dźwięk, jakby był z gumy.